Dzień dobry, witam. Kolejny wspaniały dzień, kolejny wspaniały poranek. Ja właśnie skończyłem spakować plecak. Jest godzina siódma dziesięć. Emocje po prostu aż we mnie buzują od godziny piątej trzydzieści, czterdzieści, coś takiego. Nie patrzyłem dokładnie na zegarek, nie śpię. Ależ mnie to lepiej, kurczę, dzisiaj ten wielki dzień, słuchajcie. Nie robię sobie jaja, ale faktycznie wstałem wcześniej. <laughs> Wstałem wcześniej i e, popakowałem rzeczy, przekąpałem się, umyłem moją szczecinę na, na, na głowie. E, no i czekam tak naprawdę do godziny ósmej na, na śniadanie. Kartę, tylko żeby nie zapomnieć, nie zgubić, bo już mi się zapodziała e, śniadaniową. No i po śniadaniu biorę plecak i ruszam prosto w kierunku szczytu Tarnicy. E, jeśli chodzi o pogodę, to jest mróz w tym momencie, e, zimno, wszystko pokryte szronem, więc e, pierwsze, jeśli nic się nie zmieni tak naprawdę, to pierwsze kilometry będą bardzo, bardzo przyjazne, w sensie wzrokowo. Lubię, jak jest mróz, lubię, jak to wszystko, szczególnie jak potem słońce się, się podnosi, wszystko błyszczy, więc naprawdę e, pogoda dzisiaj będzie sprzyjać, żadnych opadów deszczu, żadnych tam jakby innych przeszkadzajek. Powinno być dobrze. Dobra, piękni moi, opuszczamy lokum, w którym spędziłem noc i ruszamy w drogę przeznaczenia <laughs> na Tarnicę. Na Tarnicę przede mną trzy godziny drogi pod górę. Nie będzie łatwo, ale psychicznie się już nastawiłem. I w zasadzie już myślę, co, co potem, a nie na tym, co przede mną. Więc chyba jest dobrze. Swoją drogą tak widzę, że wszyscy z takimi małymi plecaczkami, a ja kurna jak żółw z wielkim dwudziestoparokilowym plecakiem. Ale cóż, tutaj profesjonalista idzie. Nie mogę jakiś taki mały, mały plecaczek sobie wziąć, bo to by lipnie wyglądało. Nie, albo na grubasie, albo wcale. Czerwony szlak poprowadzi mnie na szczyt. I nie zatrzymam się.
Miło, że są takie schodki, ale mam wrażenie, że one bardziej męczą niż, niż to bebło. Ale, ale przynajmniej widać po schodkach, że się wspinam. Bo tak to nie widać. <laughs> No, wspinam się, ale jeszcze sześć kilometrów. Rzut beretem. Przecież. Póki co szlak jest naprawdę bardzo, bardzo fajny. Nie ma błota, tak jak tu już przechodziłem. W związku z czym póki co jeszcze kijów nie wyciągam. Nie jest też aż tak stromo, jak myślałem. No ale to nie zmienia faktu, że pot już się pojawił. Ale coraz bliżej, słuchajcie. To nie tak daleko. <laughs> pięć i cztery kilometra na szczyt. Rzut beretem. Tak szybko pójdzie? Dziwne. Na mapce mam oznaczoną jakąś altankę. A tam sobie odpocznę. Chyba kawa przestała działać.
A tak dobrze szło. Już było dobrze, no już było dobrze. Chatkę już widać. Jeszcze kawałek. Dobra. Idziemy. Nie. Przerwa. Po pierwszej godzinie marszu powiem wam, że początek był fajny, ale potem zaczęła się stromizna. I to pokrzyżowało mi plany. Plus jest taki, że nie ma tego błota, o którym mówiłem. Przynajmniej na razie. Zobaczymy, jak będzie potem. Muszę ubrać czapkę, bo głowa mokra. Nie chcę się przeziębić. Oh. Dobra. Odpoczynek skończony. Lecimy dalej. Z tego co widzę, to szlak się trochę opanował. Już nie jest taki stromy. Też patrzyłem na mapkę teraz. Na wysokość jestem na dziewięćset pięćdziesiątym metrze. A więc w sumie już niedaleko. Czyżbym najgorsze miał już za sobą? To się okaże niedługo. Pamiętacie, jak mówiłem, że nie będzie stromo? Że już się zrobiło w miarę spoko? No to nie. Nie jest spoko.
Nie wiem co gorsze, czy podchodzenie tak normalnie, czy te schody. Schody jeszcze bardziej męczą. Ale mam kryzys teraz. O josie. To jest ten moment, kiedy sobie myślę, po co mi to było. Oby szybko przeszło. Przepraszam, że tak mało mówię, ale po prostu łapię oddech. Natomiast widoki robią się coraz ciekawsze. A tymczasem bez odbioru. Ta góra mnie zajedzie. Jest ławka. Ławka. Coś dla mnie. Ławeczka. Ale widoki. Ja pierdzielę. Jeśli mam puls nie wypluć, muszę mieć przerwę. O Boże. Znowu to powtórzę, ale mam nadzieję, że stromo to już było. I to będzie już z górki. W sensie pod górkę, ale z górki.
Już tak blisko, a mnie dopada kryzys kolejny przez te schody. Kurde, kto to wymyślił schody, no. Masakra. Porażka jest. No nie mogę. To są właśnie mieszane emocje. Niby radość, że już blisko, niby radość, że pogoda, ale kuźwa nie ma sił. Tak, to trzy schodki będę, bo nie mogę, no. Porażka.
Cel coraz bliżej, w zasięgu wzroku. Szkoda, że sił coraz mniej. A tu jeszcze trochę do pokonania zostało. Dzisiaj będzie przeziejany odcinek. Przesapany, no ale cóż. Taki mamy klimat, nie? Nikt nie mówił, że będzie łatwo. Ostatni postój, moi drodzy, przed atakiem szczytowym. Ostatni. Ostatnia posiadówa. To, to już tam. To już tam. Ostatnia góra do pokonania. Oh. Jeszcze kawałek.
Zrobiłem to. Kurde, zrobiłem to. Teraz będę odpoczywał przez tydzień. I tak oto po dwudziestu czterech dniach marszu z Warszawy docieram na Tarnicę z plecakiem ponad dwadzieścia kilo i bez kijków trekkingowych. <laughs> Zrobiłem to. Teraz chwila odpoczynku i zacząć obczaić to, co dalej. Bo oczywiście tego już nie zaplanowałem. I tak oto opuszczam Tarnicę. Posiedziałem tutaj chwilę, pogadałem. Natomiast zmęczenie nie daje mi sklecić słów. Także ostatnie, ostatnia focia na <laughs> latarnicy i schodzę z dół, w dół do Wołosatego innym szlakiem niż wchodziłem, szlak niebieski tym razem. No i tam będę się starał jakoś, nie wiem, czy złapać busa, czy jakkolwiek rozwiązać kwestię transportu. Zobaczymy. Wyprztykałem się cały z gotówki. Mam nadzieję, że jakoś mi to nie przeszkodzi, żeby złapać busa, że tam można coś się zaopatrzyć kartą, płacić chyba nie. Ale nie wiem, coś pokombinuję najwyżej. Jakimś blikiem coś komuś dam, zapłacę. Jakiś handel wymienny. Zobaczymy. Także mykam. Mykam. Zrobiłem to. Przepraszam, że tak mało entuzjastycznie, ale naprawdę wyplułem pluca. Płuca. Już mi się język plącze. Trochę ludzi się jednak naszło. Mamy to. Kolejny cel zdobyty, kolejny cel osiągnięty. Oh yeah. Ciekawe, co będzie następne. <laughs> No i pięknie jestem na dole. Docieram do Wołosatego, ale <laughs> jestem z siebie dumny. piętnaście kilometrów, cztery godziny czterdzieści sześć minut. Z ciężkim plecakiem, bez kijków. W tej nazad. Kurde. Naprawdę dałem radę, mimo że trochę postękałem, mimo że nogi bolą, to jednak tempo moim zdaniem, jak na mnie, niezłe. Także jestem z siebie dumny. <laughs> Jeszcze kawałek do głównej drogi i potem obczaję co i jak, jeśli chodzi o transport. Mam nadzieję, że coś się uda złapać. No powiem wam, że nie tak łatwo się wydostać z Wołosatego. Był busik, natomiast pan sobie policzył pięćdziesiąt złotych. Chyba że ktoś się jeszcze zgłosi, to wtedy się rozbija po połowie, nie? Im więcej osób, tym taniej. Natomiast no przecież nie będę stał w busiku i czekał, aż ktoś wsiądzie, bo się może okazać, że nie wsiądzie, zapadnie zmrok i e, będę musiał i tak iść, i tak iść, więc sześć kilometrów się po prostu przejdę. E, co to dla mnie? Także dodatkowe do Ustrzyk Górnych i tam jakiś będę spróbował łapać. E, i tam będę próbował łapać jakiś e, P K S. Tak się zagapiłem, bo tu samochody, jest parking. Nie wiem, czy kogoś nie podpytać, czy mnie nie podrzuci. Nie, już mamy pełne cztery osoby. Aj, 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 aj. Także tak. Także taki łazik, nie? <laughs> Natomiast fajnie, że patrolujecie, to już jest piąty raz, kiedy się ktoś zatrzymuje i pyta, co to za typ z, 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 z plecakiem, nie? Wiem. Także szacun. No. <laughs> Różnie, różnie. No teraz tak gdyby no... Dobra, słuchajcie, zbliżam się z powrotem do Ustrzyk Górnych. E, Więc będę kombinował, będę coś próbował, będę się starał, <laughs> żeby ogarnąć jakikolwiek transport, a jak nie, to, to stopa, no. Zobaczymy, jak się uda. Powiem wam, że nawalone tych rozkładów i tak naprawdę nie wiem, który mam jechać. To jest tak nieczytelne. Ja pierdzielę. A te autobusy jakoś tak jeżdżą, tutaj, a to jeszcze jakiś ten, bo tutaj widziałem do Sanoka jakiś myknął, ale to...
A tam jedzie autobus.
A w tom nic nie jedzie?
Albo pan musi zobaczyć sobie na tym. Najlepiej nawet podróżnika, ale jak jedzie, to mi się wydaje, że jeden autobus. Nie wiem, czy ktoś nie pojechał. Musi pan sobie sprawdzić na
Dobra. Zaraz zobaczymy. No tak, słuchajcie, nie wygląda sytuacja wesoło, bo do Wetliny się raczej już dzisiaj nie dostanę, bo ostatni autobus odjechał o czternastej dwadzieścia dwa, a jest godzina czternasta pięćdziesiąt trzy, więc niestety, ale plan mi nie wypali. Patrzyłem Sanok, do Sanoka jest to osiemnasta jeszcze, natomiast no co ja będę kurde w Sanoku robił? Jak tam też noclegu żadnego nie mam. O, nie wiem. Szczerze mówiąc nie wiem. Tutaj mi się gdzieś przekimał, ale nie chcę znowu płacić sto sześćdziesiąt złotych za nocleg jak ostatnio. Jak wczoraj. No poracha po prostu, poracha. Tak jak mówiłem, wszystko jest już po sezonie i tutaj wydostać się stąd to jest jakaś lipa. No nic, chyba stanę, będę łapał stopa, no bo co mi pozostaje? Jeszcze jest widno, więc, więc może ktoś się zatrzyma. Innej opcji tak naprawdę nie ma. Posprawdzałem, ani busem, ani autobusem. Pozostaje stop. Ewentualnie z, busa, z buta szesnaście kilometrów. Czy, czy mi się chce? Po ciemku? Nie wiem. Zobaczymy. Także dziękuję, za, że się zatrzymaliście, bo naprawdę miałem już mój problem, bo się ściemnia, już miałem iść z buta, ale to osiemnaście kilometrów.
Spokojnie, tak, właśnie.
Był problem potem z dojazdem, z powrotem.
Z powrotem, wszystko do Zakopanego.
Wszystko do Zakopanego.
To też nas wtedy skasował ten bus.
No tak, tak samo tutaj.
No, wtedy tak, też tak samo nas skasował wtedy, mówię, kurde, no.
Ale to z dziećmi się wtedy byli, to tak trochę lipa było iść to.
Jeszcze z dziećmi, no, bo tak to sami to jeszcze by tam człowiek jakoś tamtego, ale dzieci wtedy.
No ja na tym, ja, ja tutaj poszedłem do sklepu się te, o, o te pytać, czy to jakiś ten jeszcze kursuje, a pani mówi, nie, to panie, to wszystko już poza sezonem jest. Ostatni czternasta dwadzieścia odjechał. Mówię, ja nie mogę.
No trochę błotka było na tych szlakach.
O, nie takie błoto przechodziłem, kurde, popadałem w kałuże takie, że po prostu aż... Tutaj to był dzisiaj luks. To nie było jeszcze błotko. No i tym sposobem zostałem podrzucony do Wietliny, także już sobie właśnie rezerwuję no, o ten nocleg, o którym mówiłem, w pokoju sześcioosobowym. E, więc wszystko się udało. Tylko jak tam iść teraz muszę zobaczyć. Jest jaka taka akcja na wariata w ogóle. Jak to ze mną, nie? E, gdzie tu jest ten adres? Gdzie tu jest adres? Kontaktuj się z obiektem.
Skopiuj adres. Ale macie na żywo teraz, ale macie na żywo. Wklej. Gdzie to jest? Ile to jest? Dwie minuty drogi.
Ja rozumiem, że jak teraz pan jest u nas.
Tak, jak najbardziej. Dlatego pytałem, gdzie wejście. <laughs> Dobra.
Tutaj mamy szatnię, jeżeli są buty brudne z błota, to jak najbardziej prośba, żeby je zdjąć, zabrać sobie na...
Są.
A, no dobra. E, łazienki z prysznicami na przykład.
Super. Super.
Przykładam jeszcze. No i proszę bardzo.
Super. Dziękuję pięknie. Jak widzieliście, przybyłem już do lokum. Także póki co jestem sam. Nie wiem, czy ktokolwiek tutaj dołączy. Nie ma pościeli, ponieważ śpi się pod własnym śpiworem. Po prześcieradła i całe jak gdyby oporządzenie, poduszki są dodatkowo płatne, więc Janusz wiadomo. Przecież mam wszystko, mam wszystko. Także, także udało się, moi drodzy. Nie dość, że zdobyłem Tarnicę, to jeszcze zdobyłem nocleg. <laughs> Jest moc, jest dzisiaj moc po prostu. Nadal nie mogę w to uwierzyć, wiecie? Że tam się wdrapałem. Fajnie.